Siemaneczko, z tej strony WBszakal, pokażę Wam, jak zdobywać darmowe gry całkowicie za darmo, nawet na Uplayu, a na Uplayu przede wszystkim. Tworzymy sobie konto, wiadomo, wypełniamy username, czyli nazwę konta, które tworzymy. Tu mamy wszystko dokładnie podane, adres e-mail, hasło, miesiąc, dzień, data urodzenia, akceptujemy i tworzymy konto, tak? Dokładnie tak. Po stworzeniu konta to na chwilę Wam przeskiknę, żeby nie było widać hasła i e-maila. A dokładnie to mi chodziło o hasło, nie o mail, bo mail i tak zobaczycie, ale hasło już Wam nie pokażę. O, przepraszam, mała pomyłka. To chodziło o hasło. Maila co możecie zobaczyć. Po stworzeniu konta oczywiście logujemy się. Możemy sobie wziąć Remember. Dobra, logujemy się bez Remember. Jak nam się powiększy, to ja powiększę automatycznie ekran. Nam się instaluje aktualizacja.
Gdzie grę na klawiaturze?
Dobra, teraz powiększę nam trochę ekran. Opa. Mamy Uplay. Ja zdobyłem sobie kilka gier, zaraz Wam pokażę jakich za darmo, które Wy również możecie sobie zdobyć. Ubi 30. Zobaczymy, <clears throat> co ciekawego mamy za darmo. Assassin's Creed 3. A, to na razie nic nie ma. To mówię, teraz jest za darmo Assassin's Creed 3. Dobra, zobaczymy sobie moje gry. Moje gry to Prince of Persia, Sand of Time, Far Cry 3 Blood Dragon, Rayman Origins, Assassin's Creed 3. Bardzo ciekawa gra. Splinter, to akurat raz, dwa. The Crew to jest nowa gra, też zdobyłem za darmo. Assassin's Creed trójka jeszcze w miarę w miarę.
Tak samo Far Cry trójka. A to już są takie naprawdę bardzo stare gry. Ale za darmo. Możecie sobie pograć i zdobyć za darmo. Po zarejestrowaniu się, zalogowaniu się na Ubisoft, znaczy na Uplay dokładnie. Przechodzimy sobie na naszym Uplay, przechodzimy sobie do zakładki Ubi. Pobieramy sobie tutaj, akceptujemy cały regulamin i tak dalej i pobieramy sobie naszą grę za darmo. Wchodzimy sobie w gry i możemy zainstalować grę, tak jak Assassin's Creed 3 w tym wypadku. Gdzie to jest? Jest tutaj. Bierzemy sobie cyk. Mogę sobie ściągnąć i od razu zainstalować. No, także co? Polecam Uplay osobiście. Możecie sobie zdobywać gry za darmo. Naprawdę warto zarejestrować się. Osobiście to polecam. Rejestrujcie się na Uplay i zdobywajcie sobie gry za darmo. I nie tylko, bo są bardzo też tanie dodatki do gier i tak dalej. Możecie też dokupywać te dodatki za naprawdę rewelacyjną cenę. Także piąteczka, pozdro, WBszakal. Do zobaczenia.